Na dzisiejszym spotkaniu. Damy jeszcze chwilę naszym dziennikarzom. Szanowni Państwo, rok 2054. Tom Cruise ucieka z fabryki Lexusa właśnie tym pojazdem. Auto jest napędzane ogniwami paliwowymi, w standardzie ma biometryczny system bezpieczeństwa, funkcję samodzielnej jazdy. Tak wyobrażano sobie samochód przyszłości w 2002 roku. Jest rok 2023, jesteśmy na Politechnice Lubelskiej i też budujemy pojazd przyszłości. Jak on będzie wyglądał? O tym za chwilę. Teraz pozwolą Państwo, że przedstawię naszych gości. Jest z nami pan rektor Politechniki Lubelskiej, profesor Zbigniew Pater, pan profesor Jacek Czarnigowski z Wydziału Mechanicznego, kierownik projektu oraz pan Michał Borkowski, prezes Studenckiego Koła Napędów Lotniczych Hydrogreen. Jest mi też niezmiernie miło powitać pana Michała Piotra Kowalczyka, naczelnika z Wydziału Ministerstwa Edukacji i Nauki. Z panem naczelnikiem połączymy się za chwilę online. Bardzo serdecznie witam. Panie rektorze, mówimy dzisiaj o pojazdach nowej generacji, technologiach przyszłości. To wszystko dzieje się już teraz, dziś, w laboratoriach Politechniki Lubelskiej.
Tak, to prawda. Ja oczywiście nie jestem w stanie, że precyzyjnie opowiedzieć, co w którym laboratorium się toczy, jakie są prowadzone badania, bo po prostu jest to ogromny zakres tematyczny. Natomiast Politechnika Lubelska stara się stworzyć jak najlepsze warunki, żeby wszyscy nasi badacze mieli tutaj po prostu odpowiednie zaplecze do swojej pracy. Proszę Państwa, w ostatnim okresie, dzięki zresztą przychylności ministerstwa, udało nam się pozyskać bardzo duże środki na rozwój infrastruktury Politechniki Lubelskiej. To jest blisko 200 milionów złotych. To jest nowy budynek związany ze sztuczną inteligencją, ale to są tak samo laboratoria w zakresie nowych technologii, nowych materiałów. Ostatnio laboratorium dotyczące robotyki. I w tej przestrzeni znajdą miejsce zarówno nasi pracownicy, jak i studenci. A motoryzacja, na niej znają się wszyscy, a więc realizacja takiego projektu jest bardzo medialna, dociera do szerokiego grona odbiorców. A proszę Państwa, trzeba mieć marzenia i nowe plany. Tutaj pani Iwona wspomniała o tym, czym Tom Cruise jeździł, ale Proszę Państwa, idea na przykład samochodu hybrydowego pojawiła się już w XIX wieku. Ferdynand Porsche w 1899 roku zrobił prototyp takiego samochodu, a produkcja seryjna ruszyła dopiero w latach 90. ubiegłego wieku, po blisko 100 latach. Czyli często jest tak, że wyprzedzamy tymi pomysłami epokę, próbujemy zrobić coś nowego. Stan techniki jeszcze nie nadąża, ale kiedyś nadąży.
Bardzo dziękuję, panie rektorze. Teraz pozwolą Państwo, że oddam głos panu Piotrowi Kowalczykowi, naczelnikowi Wydziału Zadań Zleconych i Inicjatyw Ministerstwa w Departamencie Programów Naukowych i Inwestycji. Panie naczelniku, pan rektor wspominał o tym, że jest 200 milionów złotych, które są do wykorzystania na uatrakcyjnienie naszej bazy naukowej. W tym są też te 2 miliony przeznaczone na budowę naszych bolidów. To znaczy, jeżeli ministerstwo inwestuje w nasz projekt, to znaczy, że on jest ważny nie tylko dla naszej uczelni, ale również dla naszego kraju.
Tak, jak najbardziej. Dzień dobry, panie rektorze, dzień dobry, szanowni państwo. Jeżeli chodzi o środki zarówno na infrastrukturę badawczą, jak i na infrastrukturę edukacyjną, dodatkowo każdego rodzaju zadania zlecone, to jak najbardziej pan minister Przemysław Czarnek przeznacza gigantyczne środki na tego typu działania, które mają przede wszystkim zwiększyć potencjał zarówno Politechnik, jak i każdej innej uczelni. Jeżeli chodzi w tym przypadku o projekt badawczy dotyczący platformy badawczej metod optymalizacji cyklu życia nowoczesnych pojazdów, ten projekt przede wszystkim ma na celu dwie rzeczy. Stworzenie zarówno platformy fizycznej, jak i platformy elektronicznej, na podstawie której będzie można weryfikować tego typu badania. I tutaj ważna rzecz jest taka, że przede wszystkim te środki mają trafić do najzdolniejszej młodzieży, która uczy się na Politechnice Lubelskiej. W tym przypadku oczywiście badania i wdrożenia będą realizowane pod okiem tutaj profesorów pracujących na uczelni. Jednakże to koła naukowe i ta najzdolniejsza młodzież, zarówno ta, która będzie prowadziła badania, będzie prowadziła analizy, ale też będzie testowała te bolidy, to do nich te środki są skierowane. Tutaj pan minister Przemysław Czarnek chociażby poprzez program Studenckie Koła Naukowe tworzą innowacje, oczywiście trochę w innej skali, bo tam mówimy o trochę mniejszych środkach, ale też otwiera możliwość dla tak naprawdę wszystkich kół naukowych w Polsce funkcjonujących na uczelniach do tego, żeby mogły realizować swoje projekty, żeby mogli za te środki chociażby kupować licencje, sprzęt, ale także żeby mogli ewentualnie, mam nadzieję, że w jak największej skali, żeby mogli rejestrować patenty, które powstaną i wierzę, że przy okazji tego projektu też jakieś patenty powstaną.
Bardzo dziękuję, panie naczelniku. Proszę zostać z nami. Platforma badawcza metod optymalizacji cyklu życia nowoczesnych pojazdów. Szanowni Państwo, brzmi bardzo naukowo. Panie profesorze, mógłby pan nam wyjaśnić, co będziecie robić w ramach tego projektu? Profesor Jacek Czarnigowski z Wydziału Mechanicznego.
Tak, rzeczywiście nazwa jest dosyć skomplikowana, ale przekłada się ona na bardzo prostą rzecz. Zbudowania pojazdu pod konkretne zawody, pod zawody szeroko maraton, ale pojazdu na tyle elastycznego, żeby można było na nim zbudować i testować różnego rodzaju typy napędów. Bazowo będzie to oczywiście pojazd, na którym najbardziej się znamy, czyli pojazd wodorowy, ale elastyczność tego pojazdu bo ma polegać na tym, że będzie można wymienić cały zespół napędowy i wstawić spalinowy, elektryczny, wodorowy, hybrydowy, czy w przyszłości jakieś, które powstaną. Właśnie po to założeniem tego działania jest budowanie platformy, która przyda nam się nie tylko teraz, ale w przyszłości, na parę lat do przodu, żeby można było testować tego typu rozwiązania. Nie tylko same rozwiązania układów napędowych, ale układów sterowania tymi napędami, czy też wręcz autonomii ruchu pojazdów, po to, żeby także zmieniać możliwości stylu jazdy, dostosowania bezpieczeństwa tych pojazdów. To jedna sprawa jest budowanie tego fizycznego pojazdu nawet.
No właśnie, na czym będzie polegała ta technologia cyfrowego bliźniaka?
W tej chwili systemy symulacyjne są już na tyle zaawansowane, że pozwalają na stworzenie bardzo wiernej kopii danego układu i na nim przeprowadzania równoległych testów przy tej samej dokładności, jakby były to badania drogowe. Zastosowanie takiej technologii, tak zwanego cyfrowego bliźniaka, czyli modelu, nie takiego jak w grach komputerowych, bo nie chodzi tutaj o tworzenie wyglądu czy o tworzenie drogi, widoczności z pojazdu, ale działania poszczególnych komponentów pozwoli nam na wykonanie tych badań szybciej, bo będzie można to robić niekoniecznie jeżdżąc, taniej, bo nie zużywamy paliwa, ale także z większą ilością możliwych rozwiązań, ze względu na to, że równolegle możemy uruchomić 2-3 symulacje. Chcemy także, żeby ta platforma pozwalała na określenie starzenia się pojazdu, starzenia się poszczególnych jego komponentów, tutaj takich jak układy bateryjne czy układy ogniw wodorowych, po to, żeby zobaczyć, co się stanie za rok, za 3, za 5 z danym systemem i czy to dalej będzie opłacalne ekonomicznie, ekologiczne w zastosowaniu, bądź też czy jesteśmy w stanie na przykład samym sterowaniem poprawić to.
Tutaj właśnie ten cały cykl życia pojazdu, prawda? Czyli od momentu zaprojektowania, powstania po utylizację.
Tak, tutaj chcemy popatrzeć nie tylko na to, Na tą chwilę samego użycia pojazdu. Nie tylko na to mówi się, samochody elektryczne są samochodami ekologicznymi, no, ale wyprodukowanie akumulatorów, wyprodukowanie samej konstrukcji, wyprodukowanie prądu, potem utylizacja gdzieś kosztują także ekologicznie. Więc dlatego chcemy się skupić nie tylko na samym procesie samej jazdy, tylko także całości historii. Być może niektóre technologie, liczę na to, że technologie, które powstaną także na Politechnice Lubelskiej z udziałem innych naukowców, pozwolą na stworzenie samochodów bardziej ekologicznych w całym ich cyklu życia.
Jasne. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Zespół pana profesora będzie liczył 15 osób, w skład którego będą wchodzić zarówno naukowcy, jak i studenci. Mamy tutaj przedstawiciela koła naukowego Hydrogreen, pan Michał Borkowski, prezes tego koła. Panie Michale, czy można powiedzieć, że to będzie ten nowy nasz pojazd, będzie następcą Hydrosa?
Tak. Tak, jak najbardziej możemy powiedzieć, że ten pojazd będzie urzeczywistnieniem naszego dziesięcioletniego doświadczenia, przekazywanego tak naprawdę z pokolenia na pokolenie, od jednej rodziny, że tak powiem, studentów, grupy, która pojechała na zawody i osiągnęła wspaniałe wyniki poprzez kolejne, kolejne, kolejne i między innymi w tamtym roku udało nam się wyciągnąć już niemal maksimum z naszej konstrukcji, z naszego bolidu Hydros. I ta szansa na pewno zapewni nam możliwość wprowadzenia w życie wszystkich naszych pomysłów, rozwiązań, a może także opatentowanie nowych, wspaniałych technologii, dzięki którym stworzymy lepszą mobilność.
No właśnie, w jakim zakresie studenci będą pracować przy tym projekcie? Czy macie już jakieś konkretne zadania przepisane?
Aktualnie już jesteśmy podzieleni na kilka zespołów, między innymi zespół projektujący samo nadwozie, ten cały wygląd pojazdu już ambitnie pracuje i tworzy różnego rodzaju wersje nadwozi, dzięki którym na pewno uda nam się zapewnić przede wszystkim tą możliwość zmiany napędu przy zachowaniu ciągle tych samych parametrów, możliwości i wygody także użytkowania takiego pojazdu.
Bardzo dziękuję, panie Michale. Bardzo serdecznie dziękuję państwu. Jeszcze na koniec oddam głos panu rektorowi. Takie krótkie podsumowanie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem pogratulować tutaj panu profesorowi Czarnigowskiemu, także studentom, że uzyskali ten projekt. Będzie to świetna promocja Politechniki Lubelskiej, która będzie pokazywała społeczeństwu możliwości, jakie daje współczesna nauka, bo przecież te nowe napędy to oszczędność w zużyciu paliwa. To są korzyści, które odnosi środowisko nasze. A czy powstaną nowe rozwiązania, czy one będą patentowane, jestem pewny, bo przecież Politechnika Lubelska jest liderem pod względem liczby patentów uzyskiwanych co roku i na pewno tutaj znajdą się również rozwiązania w tym zakresie. Chciałem także podziękować bardzo panu naczelnikowi, panu ministrowi Czarnkowi za umożliwienie realizacji nam szeregu różnych projektów, programów, bo to nie jest tylko ten cyfrowy bliźniak, o którym mówimy. Pracujemy aktualnie chociażby nad studium wykonalności silników do bojowych wozów piechoty. Wkrótce ten projekt ujrzy już światło dzienne, będziemy mogli przedstawić wyniki w tym zakresie. Pracujemy nad Polską Unią Metrologiczną, gdzie mamy rozszerzenie projektu realizowanego już od 2 lat. No i wreszcie sztandarowy projekt, jakim jest Via Carpatia, który łączy nasze trzy uczelnie położone przy drodze tutaj przebiegającej z Litwy w zasadzie aż do Grecji, gdzie realizujemy naprawdę ciekawe projekty w zakresie dydaktyki, nauki oraz komercjalizacji. I to wszystko dzięki życzliwości ministerstwu, za co serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie rektorze, dziękuję państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu. Bardzo dziękuję też również państwu. Zapraszam na kolejne wydarzenia. Pan rektor wspominał o wozach bojowych i rzeczywiście taki event zostanie w najbliższym czasie zorganizowany. Jeszcze raz dziękuję państwu za śledzenie naszego spotkania i do zobaczenia.